Okej, co my tu mamy?
Jesteśmy bezpieczni?
O.
Nie, wciąż się tu kręcą. Poczekaj, złap oddech.
Ojej, Cardi, dziękuję bardzo za 8. miesiąc.
Jasne, szefie.
Bardzo mi miło z tego powodu. Okej, nic tu nie ma. Coś jeszcze. Nie wiem, tu mam iść?
Tess, tutaj.
Tak.
Pójdziemy tą rurą. Możemy przejść tędy.
Nie oddalaj się, Ellie.
Głowa z głowy, nowe subskrypcje 5 na 10. A, 5 subskrybujących mam, okej.
Czekajcie, czekajcie.
Dostałem jakiś achievement.
Jezu.
Zbieramy się. Wzywają nas z powrotem. Wracamy pod mur.
Chodźcie.
I to samo ze starymi słuchawkami. Mi się te moje nowe podobają, tylko jak dotkniesz mocniej, sobie przyciśniesz, to trochę twarde są w środku i trzeba ostrożnie.
Chyba już poszli.
Tak przy normalnym użytkowaniu się nie ten, ale czasami ja mam tak, że sobie siedzę i sobie przycisnę i mam takie a kurwa!
Jaki był plan? Załóżmy, że dostarczymy cię do tych świetlików. I co dalej?
Marlene powiedziała, że mają własną strefę kwarantanny z lekarzami, którzy wciąż szukają leku.
Znamy już tę śpiewkę, co też?
A to, co się ze mną stało, jest kluczem do tej szczepionki.
Dobranoc, do zobaczenia następnym razem.
Tak powiedziała.
Na pewno tak powiedziała.
Weź się odwal, nie prosiłam cię o to.
Ja też nie, też. Co my tutaj robimy do cholery?
A jeśli to prawda?
Żartujesz.
Co wtedy, Joel? Dotarliśmy aż tutaj, więc dokończmy misję.
Mam ci przypomnieć, co tam na nas czeka?
Rozumiem. Tędy! Jeśli pójdziemy przez centrum, dotrzemy do ratusza przed świtem.
Miejmy nadzieję.
Jakaś muzyczka klimatyczna wjeżdża.
Och,
Kurde, zbliżamy się do tego coraz bardziej.
więc to tak wyglądają te budynki z bliska.
Ale mi się podoba.
Ale wielkie.
Jakby jeszcze można było wejść tam na górę. To było cudo.
Więc co się stało?
No ale nic.
Tereny wokół strefy kwarantanny zostały
Mogę jakoś tryb foto włączymy. O! Ale mi się pięknie wykadrowało. Zostawiam to tak. Światło 1 i światło 3. A, dobra. Aktywowane. Nie, jest ładnie, tylko to zaloga jeszcze. Nie, to jest ładne. Ukryj 10. Aż się podzielę na streamach, na Steamie znaczy. Fajnie to wygląda.
zbombardowane. Chcieli zabić jak najwięcej zarażonych. Dobry plan. Niestety doraźny.
Oho. Czy to będzie polana zombie?
Co to do cholery było?
Tess, słyszałaś?
Tak, ale to było daleko.
To chyba polana zombie.
I jesteśmy bez...
To wygląda jak miejsce, na które mógłbym się wspiąć. Ale nie, jednak nie. Czekajcie! Zboczyłem z drogi trochę. Ja z tym kijem chodzę cały czas, a jeszcze go nawet nie użyłem. Dobra. Skaczemy?
Cholera, ale wysoko.
Nie. Nie skaczemy.
O, jest i nasz ratusz.
Tak, musimy ominąć ten bałagan.
To ma być centrum miasta?
Raczej to, co z niego pozostało.
Dobra.
Tutaj.
Pozwolę sobie tutaj zajrzeć.
Znalazłaś tam coś?
Nie.
Szukaj dalej.
A ja mam coś zrobić?
Teraz trzymaj się blisko Tess.
Nie wychylać się.
Spoko, się wie.
Ej, Tess?
Idę.
Mhm. Coś czuję, że to będzie zombie time. Po co ja tu wlazłem w ogóle? A, dobra, szuflada jakaś. Że pusta niestety.
Dobra, trochę nie wiem, co ze sobą zrobić teraz. <clears throat> Tu się wspinać bez sensu. O, a co to? Budynek Goldstone, okej. Spróbujmy jeszcze raz, może coś pominąłem. A, tu drugie drzwi jeszcze są. Byłem tu? Nie byłem. No będą zombie jak nic. 100%.
Coś go rozszarpało. Umarł niedawno. Czy to źle? Być może. Czasem chodzimy.
Jakieś śrubki. Puszki, coś. Bo warto to zbierać. Level 5.
Kurwa mać. Klikacz.
Jezu. Co mu się stało z twarzą?
Tak wyglądasz kilka lat po zarażeniu.
Czy oni w ogóle coś widzą?
W pewnym sensie. Wykorzystują fale dźwiękowe.
Jak nietoperze?
Tak. Jeśli zaczną klikać, musisz się schować, bo cię namierzą.
Mam wrażenie, że ten budynek zaraz się zawali. Uwaga na głowy!
Okej. Coś mi te grzyby przypominają. Gdzieś już takie coś widziałem. To nie mogę sobie przypomnieć gdzie.
Super. Super.
Pomóż mi z tym.
Nic nie jest?
Nic mi nie jest.
Poszukajmy jakichś zapasów.
Czekaj, panie Joel, bo tutaj może coś być. No pewnie, że jest taśma. Coś jeszcze? Tyle. No ale taśma to piechotą nie chodzi, nie? Ej, dziewczyny, gdzie jesteście?
Chodźcie, musimy się stąd wydostać.
A, dobra, są.
O rany.
Czemu te szuflady zawsze są puste?
Na górze. Zobacz.
Jesus.
O. Ale się zawisł. Wziął i się zawisł. Flaczki mu widać. Czekaj, zanim tam pójdziemy, bo tam można wejść, to jeszcze tu bym chciał. Ale nie, tutaj sobie nie zejdę. Dobra.
Podsadź mnie. Zobaczę, co tam jest.
Spinamy się.
Sprawdź, czy jest przejście.
Dobra.
Czy ja mam jeszcze jakąś apteczkę? Mam.
Czysto.
Użyję.
Chodź, Eli.
Dobra, twoja kolej.
No chodź. I już. I proszę. Okej.
No. Mnie też podciągniesz?
No dalej, chodź.
Dawaj.
Okej.
Cały czas słyszę w głowie Pikachu. To klikacze. Jezu, jak to wygląda obrzydliwie. Dobra. Biegnij! Dobrze mi idzie. Na razie się skradamy, nie ma walki otwartej. Jestem z siebie dumny.
Wydostaniemy się po rusztowaniu.
A jakim rusztowaniu? O czym ty mówisz? Aha, tędy. Hop. Aha. Strollowane.
To by było na tyle. Eli, nic ci nie jest?
Poza tym, że mam pełno w gaciach? Nie, w porządku.
W drogę.
Przejście jest zawalone. To co, wracamy się?
No chyba można zeskoczyć, co? Oj, dziewczyny, ja nie wiem. Czy to jest dobry pomysł, żebyście tu skakały, bo to się może zaraz wszystko posypać.
Bardzo panie proszę.
Dobra, w drogę.
Ej.
To jakieś szaleństwo. Tylko nie patrz w dół.
Co? Chyba żartujesz!
W dół nie patrz. Nie zatrzymuj się i w dół nie patrz.
20-letnia platforma zniszczona przez Na pewno nic nam nie grozi.
Joel, jesteś za ciężki.
Chodź, Ellie. Tak. Nie patrz w dół. Nie patrz w dół.
Wszystko gra. Jest przejście.
Okej. Coś czuję, że to nie były ostatnie zombiaki w tej sekwencji.
Biegacze.
Pójdę to sprawdzić. Zostań z dziewczyną.
Mogę nosić dwie bronie, czy muszę wymienić? W jednej kaburze możesz mieć jedną broń, dodatkowa broń jest przechowywana w swoim plecaku. Okej. No dobra. Okej, muszę wybrać rewolwer teraz. Samouczek mi każe. Spoko. No to chyba hop. Idź sobie. O. No dobra, to nie był dobry pomysł. Uda mi się to jakoś przeżyć, czy... No nie bardzo. Au. Gryzła mi się w szyjkę. Sakra. No dobrze, spróbujmy jeszcze raz po cichu. Jak Bozia przekazała. Co to za miejscówka dziwna? A okej, ja powinienem tędy przejść. Ale ma oczy przekrwione. Okej. Popatrzmy, tu jest klikacz. Spróbujmy w takim razie. Kurde, nie mam ani butelki, ani cegły. On mnie nie powinien usłyszeć teraz? Chociaż może on jeszcze mnie nie szuka.
Okej. Pozbądźmy się ich po kolei. Może tą koleżankę tutaj. Ojej, ojoj, ojoj. Jedna. Dobra. Zostawię sobie tę butelkę, bo ona mi się może zaraz przydać. Tam jest... Ten mnie zobaczy, a ten mnie usłyszy. Dobranoc. Okej. Jeżeli dobrze wszystko widzę, to to jest ostatni. Chyba. Mamy to.
Dobra, chodźcie na dół.
Okej, to wszystko.
Jestem pod wrażeniem, Joel.
Wynośmy się stąd.
Idzie teraz? Panie prowadzą, czy ja mam prowadzić? Tędy sobie nie wyjdę. Chyba ja mam prowadzić tak czy siak. No dobra, rozejrzyjmy się za jakimś punktem wyjścia. Tu się chyba mogę wspiąć. W porządku. Ale chyba mi nic to... A nie, mogę sobie odblokować przejście, dobra. No już, możesz puścić.
Dobra, teraz idź.
Dobra, czekaj.
A nie, bo jak puszczę, to spadnie.
To się nada.
Dobra. Przyczołgać się teraz.
Widzisz? Nic mi nie jest.
Aha.
Coś do cięcia. Mogę podnieść? Mogę. Woda.
Idziemy na dół.
Którędy? Tędy nie. Tu.
Nie ma co zwlekać. Jest przejście. Uwaga na plecy.
Dobra.
Kurde, i to gry Naughty Dog to było kiedyś powód do tego, żeby kupować PlayStation, nie? Teraz to wszystko i tak wychodzi na
Wiesz co, myślę, że
PC-ta.
powinniśmy zrobić sobie małą przerwę.
Prędzej czy później.
Robimy małą przerwę?
Ty wciąż powtarzasz, żeby nie zwracać na siebie uwagi.
A ty zawsze mnie ignorujesz.
No, no to no.
Uwierzę, jak zobaczę.
Okej. Niezłe te labirynty są.
Tędy.
Co to za miejscówka?
Tess, tutaj.
Tam coś leży. Tabletki. Suplementy pozwalają odblokować nowe umiejętności. Maksymalne zdrowie. Kurde, ale sporo tych suplementów trzeba zebrać, żeby odblokować. No ale dobra, fair enough. Special cola. Koktajl Mołotowa wzniecają pożar. Okej. Bierzemy.
Tam widzisz ich.
Cholera! Boże, już prawie wyszliśmy. Joel, pójdziesz przodem, ja obstawiam tyły. Ellie, cokolwiek się wydarzy, masz się trzymać blisko niego.
Jasne.
Skoncentruj się.
Okej. To nie był najlepszy sposób. Dobra, cicho tam. Uda mi się. Nic nie widzisz. A, okej, muszę jeszcze z kontrolem iść. No, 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 no. Leży. Dobra, spróbujmy coś. Tam jest jeden i tam jest jeden.
On ma teraz obiadek, jemu nie można przeszkadzać. No śpi. Już kija mam, dziękuję bardzo. Słyszę więcej niż jednego. Tam jest dwóch na pewno, a... O, jest klikacz, patrz. Dobra. Hop. Jak nie mam ostrza? Kurde, jaka armia. A ja mam tylko jedną kulkę. No i chuj, no i cześć. Urgh. Dam radę. Sorry, taki ze mnie gentleman.
Chodź.
Mamy to. Za długo ta drabina była przekreślona i nie ogarnąłem, że... Zacząłem kombinować, że jakiś wózek trzeba podstawić albo coś.
Naprawdę nam się udało!
Jesteście całe?
Tak. Nie zatrzymujmy się.
Nieźle dajecie sobie radę.
Rata praktyki.
Po prostu mamy szczęście.
Lata, nie rata.
Chwilowo. Dokąd idziemy, Tess?
Ratusz jest tam. Jak wejdziemy na tę ciężarówkę? Spróbujmy coś znaleźć.
No, bez jaj.
Kurwa, biegacze!
Ellie, do tyłu!
Fajnie, żebym trafiał cokolwiek, nie? Deską go! No. Trzeba zmienić broń. Jak się ten otwierało ten plecak? Tabem się przytrzymywało, nie?
No dobra.
Nie.
Ci są podobni do tych, którzy mnie ugryźli.
B?
Mają jeszcze twarze.
Bo ja mam pistolet jeszcze w środku.
Zarazili się niedawno. To pewnie ci żołnierze.
To znaczy, że jest ich tu więcej. Musimy iść.
Nie, nie tak. Jak to się robiło? O, coś skoczyło przez chwilę. Zapamiętywanie sterowania w grach, które są przygotowane na pada, jest męczące. V przytrzymać, dobra. W ten sposób. Mam jeszcze trochę naboi, to miałoby sens.
Dobra, zobaczmy. Dobra.
Dobra, puść to. I hop.
Chodźcie na górę.
O, ciekawe, czy coś tu będzie. Deska. O, jakiś liścik. Broszurka bezpieczeństwa. Maczużnik to grzyb pasożytniczy, który może zaatakować mózg żywiciela i zmienić jego zachowanie. Niedawno atakował tylko owady i niektóre stawonogi. Pojawił się jednak nowy gatunek, który jako żywicieli wybiera ludzi. Wciąganie do płuc zarodników to jest sposób przenoszenia się. Kontakt z płynami ustrojowymi osoby zarażonej. Po zakażeniu pasożyt w ciągu dnia lub dwóch przemieszcza się do mózgu żywiciela. Koniec inkubacji następuje, kiedy maczużnik przejmie większość funkcji fizjologicznych żywiciela. Objawy. Pacjenci w stadium pierwszym wykazują nieobliczalne i agresywne zachowania, atakując osoby znajdujące się w pobliżu. Wreszcie grzyb przedostaje się przez tkankę żywiciela i umożliwia wydostawanie się zarodników do powietrza. Nie istnieje szczepionka. Można zdiagnozować poprzez badania krwi lub badanie mikroskopowe, zwykle przeprowadzone na uszach pacjenta. Test daje wynik pozytywny w ciągu kilku minut od zarażenia.
Joel, tutaj.
Może tędy da się przejść. Co? Nic nie słyszę.
Okej, szybko.
Wiem!
Okej, wystarczy szybko! Okej.
Ktoś chyba stracił rękę.
Masz coś na bucie.
<laughs> Jezu. Rodzinka Addamsów.
Okej. Jak się stąd wydostaniemy?